W jaki sposób dodać lub usunąć nowych użytkowników w systemie SalesWizard CRM? Przede wszystkim musimy zalogować się do panelu subskrypcji, gdzie przechodzimy na konkretną usługę do sekcji Konfiguracja. W sekcji Konfiguracja mamy możliwość zmiany liczby użytkowników, więc na przykład ja w tej chwili zmieniam na dwóch użytkowników. Zapisujemy. Po zapisie system będzie aktualizowany i również zmieni nam się liczba użytkowników dostępnych do otwarcia w systemie CRM. Warto wspomnieć, że w takiej sytuacji system CRM naliczy opłaty proporcjonalnie za każdego nowego użytkownika. Widzimy teraz, że system odświeża konfigurację, w związku z tym zresetował statystyki i za chwilę przywraca nam liczbę użytkowników. Możemy już się zalogować do systemu. Po przejściu do systemu w sekcji Użytkownicy warto wyczyścić filtry, ponieważ możemy użytkowników nie widzieć. Zazwyczaj narzucone są filtry dotyczące zalogowanego użytkownika. Po wyczyszczeniu widzimy, że jestem tutaj dostępny jako użytkownik i mogę w tym momencie dodać kolejnego użytkownika, ponieważ wcześniej w panelu subskrypcji zwiększyłem liczbę dostępnych użytkowników. Aby dodać nowego użytkownika, klikamy Dodaj, wprowadzamy jego dane. Warto wprowadzić telefon oraz e-mail, ponieważ te dane są bardzo często wykorzystywane jako shortcody do komunikacji. Określamy typ konta. W tym momencie warto wspomnieć, że jeżeli dana osoba podpisuje umowy, warto powiązać ją od razu z organizacją i tutaj wprowadzić naszą organizację główną. Mamy możliwość dodania danych dokumentów tożsamości czy notatek. Przechodzimy dalej, określamy uprawnienia. Ja określę jako konsultant. W kolejnych krokach możemy określić plany marketingowe i lojalnościowe dotyczące prowizji punktów lojalnościowych. Przechodzimy dalej i po dodaniu mamy już informację o tym, że użytkownik został aktywowany i dostał odpowiedniego maila. Póki status konta jest nieaktywny, wiemy, że użytkownik nie zalogował się jeszcze do systemu CRM. Po przejściu do panelu subskrypcji będziemy widzieli, iż nasz limit został wykorzystany. Mamy w tej chwili dwóch dostępnych użytkowników na dwóch wykupionych. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.